Jeszcze o poświęcenie nam chwileczkę uwagi i później już będzie czas naprawdę na rozmowy.
Dobry wieczór Państwu. Joanna Bubak w zastępstwie Piotra Bubaka, który bardzo chciał przeprosić, że nie dotarł na swój wernisaż, ponieważ zatrzymały go niestety obowiązki służbowe w Szwecji i nie udało się tego powrotu zorganizować na dzisiaj. Zapraszam Państwa do obejrzenia tej niewielkiej wystawy, wycinku jego prac. Zachęcam do wpisu w księdze pamiątkowej i proszę o odebranie pamiątkowej podkładki z malarstwem męża. Dziękuję również bardzo gospodarzom za umożliwienie w tak pięknym otoczeniu prezentacji prac męża. Zapraszam.
No i również, jakby to powiedzieć, oglądałam się
Jesteśmy, wiesz.